Hej, moi drodzy, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony LLBKI, a dzisiaj ponownie znajdujemy się w Phoenix Wright Ace Attorney. W ostatnim odcinku nareszcie dowiedzieliśmy się nieco więcej na temat tego, kto rzeczywiście zakupił kamerę oraz tego ogromnego miśka dla Juana. I dowiedzieliśmy się również o paru innych rzeczach. W sumie najpierw pójdźmy może do Court Record, czyli tego, jaka w ogóle jest relacja pomiędzy Mattem a Adrian w kontekście tego, powiedzmy, może jakiejś zazdrości w kierunku Juana. Wiemy, że z jakiegoś powodu chciał ich Matt na pewno nagrać. No i właśnie mamy dowód, że Engarde kupił tego wypchanego niedźwiedzia. No i mamy ten transmitter, mamy tę kamerę, mamy tego miśka również samego w sobie. Więc myślę, że możemy się powoli wybrać tutaj i... No proszę, od razu do Engarde, do Matta idziemy. Już jest po 10, o proszę. Nawet ignorance is bliss. Ach, piękne, tak. Uwielbiam. Znaczy, uwielbiam powiedzenie w kontekście oczywiście satyrycznym. Ignorance is bliss, czy ignorance is strength. Tak, to było ignorancja to siła, tak. Ignorancja to siła wojny, no, wolność to niewola, ignorancja to siła, wojna to pokój. Trzy powiedzenia z roku 1984 Orwella. Ignorance is bliss ja bardzo często łączę z ignorance is strength, czyli z oryginalnej wersji roku 1984. Dlatego, że moim zdaniem oba te stwierdzenia wskazują na bardzo podobną rzecz. Co mnie osobiście bardzo, bardzo boli. Chociaż wiecie co? Czekajcie, może zrobimy nie talk sam w sobie, ale żeby mu zaprezentować, chwila, present. Flaga mu złapałem. Chcę mu zaprezentować. Okej. Nie możemy mu zaprezentować tego. Zobaczmy, czy jak mu zaprezentujemy to, czy to coś zmieni? Nie. Okej, czyli w żadnym wypadku pokazanie mu tych rzeczy do niczego nie doprowadzi. W takim razie musimy mu zaprezentować Magatamę i dopiero tutaj może coś zdziałać przy jej pomocy. To już widzieliśmy, moi drodzy, więc przez to się przeskipuję. Już widzieliśmy to w poprzednim odcinku. I know you paid close attention to Mr. Corrida, especially on that night. I teraz możemy użyć tej kamery, myślę. To jest dosyć oczywiste, bo you kept a close eye and close eye on Mr. Corrida. Corrida. Wybaczcie.
Okej, mamy ten transmitter. Where was this camera hidden? Niedźwiedź. To jest dosyć, dosyć już teraz ładnie idzie w linii wszystko. Wcześniej było to o tyle trudne, że no nie mieliśmy tych rzeczy. To był najważniejszy punkt, którego nam brakowało. No i dopiero pierwszy z pięciu zniszczony. Pierwszy z pięciu Psylocków. Może być ciężkie. Was. Kto mu dał tego niedźwiedzia? No oczywiście, że on. Ale w końcu mamy tego. Zobaczcie, John Doe, mamy go tutaj w końcu w postaciach w Court Record. W profilach, dokładnie mówiąc. Tak, oczywiście tutaj to odbijamy, że to on. Zastanawiam się, jak Phoenix go po prostu triggeruje. O, ale on mówi, ten pan niedźwiedź w sensie tutaj w domyśle, mówi mi, że zna ciebie. Jak mógłbyś zapomnieć tak wspaniałego przyjaciela? <laughs> Jezus. Uwielbiam czasem. Znaczy to jest już takie, to jest już tak, już jest takie po prostu wręcz wyśmiewanie, już takie, człowieku, już nie poniżaj się bardziej, tak? Już ja dobrze wiem, że wiesz, o co chodzi. Here is proof that it was you who put the camera inside the bar. Użyjmy, to nie jest do końca idealny dowód, żeby nie było, ale wydaje mi się, że użycie tutaj tego rachunku jest jak najbardziej na naszą korzyść, ponieważ udowadniamy, to nie udowadnia, że on włożył tam tę kamerę, ale udowadnia, że on zakupił tego miśka. No i jeśli dał go Juanowi, to myślę, że co, no kto miał włożyć tę kamerę tam wtedy, tak? Jak nie on. <laughs> Te 3800 dolarów to mogła być szczoteczka do zębów, którą kupiłem. Tak, jasne. O nie. O nie. O nie, że ona jest zrobiona z kości słoniowej i ma włosy słonia w... Nie, zapomniałem po bristles. Nie pamiętam, co to znaczy. Czy to jest, że ma być delikatny? Nie pamiętam, wybaczcie, ale paradoksalnie ktoś może powiedzieć, ej, jakie włosy słonia. Słonie mają chyba takie bardzo drobne włoski. Okej, czy to będzie drugi Psyche-Lock? Mhm. Poszło. To jest dopiero drugi z pięciu, więc to będzie masakra.
The reason why you hid this camera in Mr. Corrida's room and filmed in secret is. I myślę, że możemy użyć spokojnie tego magazine clipping. Ponieważ wiemy, że chciał ich podglądać, przynajmniej w teorii. To jest coś, co zakładamy. Czy on ma w takim razie na myśli to, że on ich podglądał tylko po to, żeby to wydać na świat i zarobić na tym? W jakiś sposób? Ah, we can get publicity without spending a penny with that kind of stuff. Oczywiście, czyli wszystko, o czym myśli, to popularność, ze względu na koszta. Okej. Z perspektywy moralnej jest to złe, z perspektywy jego jako osoby, której zależy tylko i wyłącznie na popularności, wiecie, to jest typ osoby, nieważne jak mówią, ważne, żeby gadali. Nie wiem, pozwolę sobie może nie rzucać nazwami osób, <laughs> pewnych youtuberów, których można było tutaj wymienić bardzo, bardzo wielu, którzy żerują w bardzo dużym stopniu na kontrowersji. On jest jedną z tych osób, która właśnie w ten sposób postępuje, czyli ważne, żeby gadali. Czemu on miałby? The real reason you set up that camera in Mr. Corrida's room was. Może spróbujmy użyć Celeste in Packs? Dobra, to będzie ryzykowne, ale nie wiem. Nie. Najgorsze jest to, że nie mam jak teraz za bardzo wczytać. Ha, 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 zabawne. Okej. Czemu w takim razie? Czemu miałby chcieć to zrobić jeszcze? Co, no jedyne, co mi przychodzi do głowy, to ta karta.
A więc co, ja się to na razie wycofam. Ja się na razie wycofam. Ja sobie zapiszę na nowym save'ie. Nie wiem tylko, czy teraz jeśli tam wejdę, to znowu będę miał wszystkie te do ogarnięcia na nowo. Wszystkie te Psychlocki. Mam nadzieję, że nie, bo nie będzie mi się chciało tego robić od nowa, to będzie to strasznie upierdliwe. O jest, dobra, okej, moi drodzy, czyli to nie ma sensu, żeby nawet zapisywał, po prostu będę musiał przez to wszystko przelecieć jeszcze raz. O, co za irytujące, irytujące dziadostwo. Sorry, moi drodzy, ale to powinno być zrobione tak, że nie, na przykład będziemy mieli ostatnie, a będziemy przez to automatycznie już przelatywać do danego momentu. Okej, misiek, tak. O, okropnie. Ja wiem, że to jest dosłownie parę kliknięć, znaczy parę dziesiąt kliknięć na dobrą sprawę. Ale jest to niesamowicie i tak irytujące mimo wszystko. To nie powinno tak moim zdaniem w ogóle wyglądać. Jestem ciekaw, co się stanie, jeśli teraz przegramy. Nigdy mi się chyba nie zdarzyło w tym miejscu przegrać, nie? Na Psychlokach. Żeby po prostu osoba nie chciała się już do nas odzywać i na przykład albo nam po prostu braknie czasu czy coś? Nie mam zielonego pojęcia, tak szczerze. Najbardziej mnie boli to, że teraz mamy to nowe investigation i nadal nie mamy pełnego HP na nowo. Bo musiałem działać z tym, co miałem. Okej, tak. Oczywiście użyjemy. A, wiem, okej, chyba wiem, o co chodzi. Chyba wiem, czego mogę użyć teraz. To jest coś, co mi teraz przyszło do głowy. Nie wiem, czy to zadziała. A chciałbym użyć tego. Pomyślałem teraz, ej, a co jeśli on chciał się dowiedzieć? Może on wiedział o tej ceremonii poniekąd, o tym stage show i chciał się dowiedzieć, o czym on tam będzie mówił. Nie, nie, to totalnie nie to. Dobra, zobaczmy, co się w takim razie stanie, jeśli przegram teraz. Uuu. Uuu. To jest ciekawe. Widzicie, co tam było? Że jeśli popełnisz zbyt dużo błędów, to twoja dusza się rozpadnie. I nikt popełniłeś zbyt wiele błędów. Jestem ciekaw, gdzie jest moje HP w takim razie teraz. A, zobaczcie, teraz mam jedno HP dosłownie. Ej, to jest ciekawe. Okej, to jest śmieszne. Myślałem, że przegramy. Na przykład ta osoba nie będzie chciała z nami gadać, albo braknie nam czasu, ale tutaj nie. Po prostu Magatama nam mówi, ej, twoja dusza się rozpada. Okej, co jeszcze mogło nam... Co jeszcze możemy spróbować użyć? Czego możemy tam jeszcze spróbować użyć? Może kwestia właśnie samobójstwa tej? Samobójstwa... Więc spróbuję jeszcze jednej rzeczy użyć, bo użyliśmy tego samobójstwa Celeste. A może chciałbym spróbować użyć samobójstwa tej karty z próby samobójczej Andrews. Bla, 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 bla. Znowu to samo. Zobacz, to jest strasznie, mówię, upierdliwe, nie? Wydaje mi się, że w ogóle niepotrzebnie, tak jak mówię, jest to, że musimy przez to wszystko przechodzić naraz, od nowa. Jeśli raz to zrobiliśmy, to mogliśmy wrócić do miejsca, w którym skończyliśmy. I tam odpowiedzieć dalej na pytania. Albo do ostatniego zamka, który jak zaczynaliśmy go rozwalać, prawda? Do niektórych zamków potrzeba więcej niż jednej odpowiedzi. The reason why you set up Mr. Corrida's room. Szczerze, okej, to jest moja jedyny pomysł. Okej, moi drodzy, ostatnią rzeczą, która przychodzi mi do głowy i wydaje mi się, że to będzie prawidłowa rzecz, bo spróbowałem paru innych rzeczy i totalnie mi nie pasują, ale to, co teraz chcę zrobić, czyli the reason you hid this camera in Mr. Corrida's room and filmed it in secret is, i to jest coś, na co zwróciliśmy uwagę poprzednio, czyli ta karta, bo on przy niej miał pewną reakcję, ale osobiście uważam, że jeśli to będzie prawidłowa opcja, to przypadkiem czy on się w tym momencie nie przyzna do tego, że rzeczywiście zlecił to zabójstwo? Czy jeśli mu to pokażemy, to czy to nie jest równoznaczne praktycznie z tym, że go w to wszystko, jakby już go z tego nie wyciągniemy? A jeśli tak, to nawet jeśli się okaże, że to on, to jak mamy go bronić, wiedząc, że jaka jest prawda? Przecież to będzie totalnie przeciwko temu, co przez ten cały czas próbował zrobić Wright, czyli chronić prawdę, tak? W sensie dążyć do tego, żeby skazać ludzi, którzy są rzeczywiście odpowiedzialni za dane przestępstwa. Nie wiem, zobaczmy. I to jest niestety to. I szczerze, to jest moim zdaniem okropna sytuacja, w której się teraz znajdziemy. Jeśli moja teoria jest prawdziwa, oczywiście. Unikałem tego, bo to był jeden z moich pomysłów, ja miałem takie trochę bez sensu. W sensie, mówię, to sprawia, że praktycznie my go w tym momencie oskarżamy o tę dobrą sprawę. Jestem ciekaw w takim razie, co zniszczy pozostałe dwa Psy-Clocki. Zakładam, że to może być jeden. A co z pozostałymi dwoma? Jakby jak daleko, jak głęboko w to jeszcze mamy iść? Ja czuję, jakbym już nie miał naprawdę nic więcej do powiedzenia tutaj. It's because you're his client, you're a star. You're his client. To jest chyba najbardziej oczywiste, nie wiem, czy dało się cokolwiek innego sensownie wybrać. Okej.
W sensie, nie wiem, to jeszcze będzie ukryte za kolejnymi dwoma Psyche-Lockami. W sensie, okej, powiedzmy, że to zniszczy jeden. Co dalej? Ja mam wrażenie, jakbyśmy już odkryli przynajmniej część tej prawdy, tego sekretu. W sensie, okej, odkryliśmy jeden sekret, jeszcze brakuje nam oczywiście tego prawdziwego sekretu sekretu, ale nie wiem, czy z tego wyniknie jakaś rozmowa i będziemy to kontynuowali, czy będzie to jakoś przerwany ten Psyche-Lock w środku i on będzie mógł się przyzna nam się do reszty rzeczy i potem będziemy musieli przejść przez te dwa ostatnie w jakiś sposób, nie mam pojęcia. To by nie było tak zrobione, inaczej byłoby to podzielone na dwa Psyche-Locki, w sensie jeden byłby na trzy i drugi byłby na dwa potem. A, okej, <laughs> czyli w ten sposób to działa. Okej. Tego się nie spodziewałem. I teraz odzyskaliśmy połowę HP. Okej, tego się nie spodziewałem. Tego się zupełnie spodziewałem, że on będzie miał taką szramę pod jednym okiem, znaczy na jednym oku. Takie zupełnie. W ogóle nie wiem, czy zwróciliście uwagę, teraz wygląda trochę jak hrabia Dracula przez te swoje kły, przez ten strój jego. To jest może tylko jakieś takie moje przeświadczenie. Jeszcze ta lampka nie jest akurat wino, bo jest bardziej pomarańczowe, ale lol. Może jakaś... Nie, to też mi nie pasuje, bo to jest bardziej kieliszek na wino. Raczej by w tym whisky nie pił, nie wiem, co to jest, nie wiem, sok pomarańczowy powiedzmy. Bo w ogóle Japończycy mieli bardzo duży problem swego czasu z alkoholem nawet w grach i trzeba było zamienić alkohol na przykład na mleko czy coś tego typu. Ale no, nieważne. Możliwe, że tutaj doszło do tego samego, zamiast wina po prostu zrobili właśnie z tego sok pomarańczowy. Nie wiem, musiałbym się dowiedzieć. Bardziej, ale myślę, że to byłoby dosyć ciężkie. A może ktoś zrobił na ten temat już śledztwo własne. Niemniej.
Okej. Czyli naprawdę to wszystko, to jest bardzo ciekawa taktyka, że jeśli on zatrudnił asasyna, to asasyn potem, on by się bał, że asasyn go będzie zastraszał. Dlatego on zrobił Uno Reverse card troszeczkę. Hehe, <laughs> pasuje, że karta, bo karta Shelly'ego? Shelly? Nie, nieważne, karta Shelly. I celowo wysłał tam tego miśka bez wiedzy asasyna, aby ten misiek go nagrał, żeby ten asasyn wiedział, że będzie znaczy, żeby on użył tej. Tak, bo on zostanie uniewinniony, tak? Ale potem, jeśli asasyn chciałby go zastraszać, to ten będzie mógł zastraszać asasyna. Wtedy obaj by mogli pójść do więzienia. I to jest takie, kto ma więcej kontaktów, kto się da z tego radę jakoś wygrzebać. Tylko problem jest taki, i chyba największym problemem i najgorszym problemem tego wszystkiego jest to, że tak naprawdę asasyn ma tutaj trochę chyba jednak przewagę, dlatego że asasyn może go nadal zabić. Mam wrażenie, że troszeczkę Matte nie pomyślał o tym, że asasyn może sam przyjść i się zemścić na nim właśnie przez to, że ten go będzie próbował zastraszać. Okej. A co było motywem morderstwa? Tak naprawdę w tej sytuacji, wybaczcie. W tej sytuacji największym problemem jest to, że my nie będziemy mieli go jak obronić. W sensie, wydaje mi się, że będziemy go po prostu próbować bronić na siłę, żeby uzyskać czas dla zespołu, żeby uratował Maję w tej sytuacji. Okej, ale tego bym się nie spodziewał, że kiedykolwiek będziemy chronić osobę winną, o której będziemy wiedzieli, że jest winna. Wiecie, czyli nie to, co się działo na przykład w The Great Ace Attorney, gdzie mieliśmy osobę winną, ale dowiedzieliśmy się o tym dopiero po czasie. Tak? Tak, bo tam się dowiedzieliśmy dopiero po rozprawie na dobrą sprawę, już po wyniku, jak dobrze pamiętam.
No właśnie, widzicie, people are simply things to be used, used and thrown away. Bardzo przedmiotowo podchodzi do ludzi, to już nawet nie do kobiet bezpośrednio, tylko do ludzi, czy do jakichś takich sfer, powiedzmy, miłosnych, tylko po prostu generalnie do ludzi, używa ich jako przedmiotów. No i bardzo przypomina pewnych youtuberów, których ksywek i nas tutaj też znowu nie mogę rzucać. I to jest prawda, bo on nikogo nie zabił. Bardzo sprytne. I on jest świadom tego, że my nie możemy nic z tym zrobić. No właśnie. Nie wiem, technicznie rzecz biorąc, moglibyśmy powiedzieć, że on zabił. I zrezygnować z obrony go. Chyba. Właśnie. To jest prawda, tylko my wiemy, że nie możemy tego zrobić. O, i on też wie o tym, że Maja została porwana. Wszystko oczywiście jest zgodnie z jego planem, za jego przyzwoleniem, nie wiem, jak to nazwać. Więc pamiętacie Mr. Wright Esquire, Mr. Naruhodo Esquire? Pamiętacie teksty z The Great Ace Attorney? Dla tych, którzy oglądali oczywiście. Mi to bardzo przypomina pewnego pana pisarza. Anyway. Nie jest win-win resolution moim zdaniem. Moim zdaniem my w tym wszystkim przegrywamy najbardziej. Once said something just like that, if memory serves. O, to może być ciekawe. Of course, well, we all know. Interesujące. O, proszę. Edgeworth tutaj był cały czas z nami. Uff, no i myślę, że on będzie grał według naszych zasad, w sensie raczej my według jego, bo zakładam, że on o tym wszystkim wiedział i wszystko ma już rozplanowane. Zakładam, że on po prostu będzie próbował sprawić, by to wyglądało jak rozprawa, ale byśmy doszli do tego, żeby jego skazać i zarazem uratować Maję.
To jest bardzo ciekawe. Ale nadal nie odblokowaliśmy jeszcze Psychlocka tej Andrews. Coś czuję, że potrzebujemy jeszcze czegoś w takim razie. Hej. <laughs> Rozumiem metaforę Edgewortha. Nie wiedział, jaka jest rola prokuratora i na siłę próbował wszystkich skazać, natomiast teraz mam wrażenie, że on rozumie, że jego zadaniem jest dojście do prawdy, a zatem dojście tak, żeby nikt na tym nie ucierpiał, kto nie powinien ucierpieć. I teraz naszą turą, naszym zadaniem jest zrozumieć, co jest zadaniem prawnika, co jest zadaniem strony broniącej. Czyli dojście do prawdy, tak by nikt na tym nie ucierpiał, kto nie powinien. I otrzymanie słusznego wyroku. Nawet jeśli musimy bronić kogoś, kogo nie powinniśmy. Okej, czy mogę jeszcze o czymś z nim pogadać? Mamy tutaj dwie rzeczy, ale moi drodzy, mamy już, myślę, że około 30 minut. Możliwe, że się mylę, ale jeśli tak, to będziecie mieli nieco krótszy odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie suba, dajcie lajka, wpadnijcie na Discorda, albo zostańcie patronami na Patronite. Gdyż każda złotówka idzie do rozwoju kanału. Zobaczymy się w kolejnym odcinku, mam nadzieję, że już jutro, gdzie będziemy dalej próbowali przejść przez tą drugą część, nawet trzecią część, proszę bardzo. A nie, bo to jest part 3-2 investigation, ok. Czyli przez tę drugą część śledztwa. No i mam nadzieję, że już po kolejnym odcinku będziemy wracali z powrotem na salę sądową. Czy tak się stanie, zobaczymy. Ja wam jeszcze raz dziękuję za uwagę, do zobaczenia, do następnego i na razie.